Przez tą rzeczkę? Ach nie.
Przez rzeczkę przejeżdżamy?
No nie wiem, my się, tam się zakopał jeden.
Zakopał się.
Staliśmy, to musieliśmy go wyciągać.
Kurde, ale się zatwardzenie zrobiło.
Jak na Marszałkowskiej. Jak tam?
Właśnie byliśmy wyciągani.
A to wy, tak?
To my.
A tu żeście?
Tak.
Tu żeście. A, żeby chciał Artur pewnie na pobocze troszkę, tak? Żeby przypuścić.
Tak, żeby przepuścić, a stanął i że wydawało mu się, że jest twarde. No ale jak wjechał autem, to już nie.
Aha. Przejeżdżacie przez bród?
Nie wiem. No może by nam się przydało, ale... A wy jak tam?
A my okej, wrażenia.
Widzę, że czyściutko, wy w ogóle nie wychodziliście nawet.
No to jest grupa zaawansowana, może przejeżdżać. No, o kurwa.
Artur, ty sobie wypuszcz tu ten, nie?
Ja chyba się tam pojadę. Chyba zobaczymy, jak tam.
A tam można, nie no.
Dobra, jak nie macie ochoty jechać, to zróbcie miejsce tak,
Kaczka miała po pas.
żebyśmy my mogli przejechać.
Jak to było? Kaczka miała po pas?
Dopiero teraz.
Skąd wiecie, że jest 1,5 metra?
Bo ja sondowałem.
Ale jak od tej mierzyłeś?
Bo ja sondowałem.
No ale nie mogłeś tam dojść.
Ale wiem, ale to było głęboko. Ja sondowałem. Zrobiłem sondę.
Z mostku? Wyższa.